Zdjęcia cię tam nie są, bo ty tam jesteś.
Mama, no otwieraj! No otwieraj.
No otwieram.
No zobacz.
Justynka.
No ślicznie.
No.
No. Mam się, jak ty młodo wychodzisz na tych zdjęciach.
Co ty?
No.
Stara baba, kurde, siedemdziesiąt dwa lata, dziewczyno.
No, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć.
Mm.
On ci nie da tyle.
Mama, mama, pokaż jak, jaki jest ładny.
O. No. Nie, nie.
Piękny. Śliczny.
Musisz, mama, to wziąć i wyjąć całe.
No.
Widzisz?
Także jak będziecie wracać, to jeszcze
Tutaj ten
Widzę.
pojedziecie po te olej jeszcze.
jeleń, byk daleko.
Powinien być.
Pojedziemy za olejem.
Bo tam ja mogę iść
No, sześć złotych.
Ile?
mamie wziąć.
sześć złotych za olej za, za litr.
A, ale co, patrzyłem tym
Za olejem to pojedziemy.
Ja szukam właśnie to.
ekspresem?
No.
Za olejem pojedziemy, dlatego że wiesz, u mnie dużo olejniczek.
Bo tutaj babka też mówiła przez balkon do tej drugiej.
Słuchaj, jak tu się kasuje te,
Jedź, mówi, bo
Tak.
słyszysz?
olej jest po ten, po sześć złotych.
Co?
Wzięłam dwa.
Jak tu się kasuje te zdjęcie? Aha, tutaj.
I tu.
Jaki ładny.
Mamuś, zobacz, jakie ładne następne mam. Taki domek dostałam. I tam pisze family, to rodzina. I je, jest mąż, żona i dziecko. Symbol domek.
Mm. A gdzie to się u jubilera kupuje?
Nie.
Tak, yy, no w
No.
Nie?
złotniku tam się idzie i się wybiera i takie zawieszki.
Mhm, mhm.
Ja sobie zawsze taką zawieszkę chcę na urodziny albo na jakąś okazję, żeby mi kupowali po takiej jednej. To nie jest drogie, bo to sto dwadzieścia, ale to takie fajne, wiesz, to różne są.
Aha, aha, no. Mhm, mhm, mhm.
No i te serduszko i to, i ten domek, nie?
No.
No.
Mhm.
Od Skarba dostałam dwa na imieniny, na urodziny.
No.
Mhm.
Domek, a od Lii jeszcze. Bo ja tak wolę czasami, jak ja sobie sama wybiorę. No taka najlepiej samemu.
Tak.
Co mi tu wyskakuje, ty?
A co?
Co to jest?
No chciałem skasować.
To?
No.
A, a nie ma jelenia tam?
No jest daleko, to co mi z tego tam?
A, masz rację.
A, tu jest, o.
Aha, to jest
Masz, masz blisko.
No to takie, wiesz, to z
symbolika
Niewyraźnie.
tyłu tak robione było, wiesz?
odganiania snów.
Mhm.
Pokaż.
Dobra.
Chcesz skasować?
Czekaj. No chcę wykasować, no.
Ale ładne.
Potem tatuś mi pozakłada. No.
I ostatni dla dzieci. Slik, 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 slik.
No i...
Masz.
Mm, piękne.
Koszyk tu. Tu. No czekaj.
Ale to mi daj.
Koszyk.
Dobra.
Spokojnie, no.
O, śliczny ten mój piękny skarby. Oj, oj,
Pokaż.
A co tutaj wyskoczyło?
oj.
To też.
Mama.
Piękne, nie?
Nie, nie możesz.
Mama, śliczne.
Tam już masz kosz.
Mama.
No ale coś takie, no.
Kuliacie.
I co teraz? Jeszcze raz?
Zobacz, mamuś. Cześć, była. Takie serce i mama.
O, ładne.
I z napisem mama, nie? Od Lii.
O, takie coś jest nawet, no.
Ładne, nie? Potem jest nawet mamuś, jak dziecko się urodzi, to wózek sobie taki przyczepię.
Ładne. Tak?
No.
Takie różne.
Różne, wszystko tak.